Co jeśli to, co utraciłeś, nie było początkiem końca, ale początkiem powrotu? Świat nauczył cię, że strata to katastrofa, że kiedy coś odchodzi, musisz zacząć od zera, zbudować nowe życie, znaleźć nową drogę, stać się kimś innym. Ale co jeśli to wszystko to kłamstwo? Co jeśli nie potrzebujesz nowego początku? Co jeśli potrzebujesz tylko powrotu do siebie? Wyobraź sobie to uczucie. Stoisz pośród ruin czegoś, co kiedyś miało sens. Może to była relacja, może praca, może sen, który nosił cię przez lata, a teraz nic. Tylko pustka, tylko cisza, która boli bardziej niż krzyk. I w tej ciszy słyszysz głos, który mówi: musisz zacząć od nowa. Więc próbujesz, budujesz plan, szukasz nowych drzwi. Biegniesz w nieznane, bo myślisz, że tam, gdzie jeszcze nie byłeś, znajdziesz to, co straciłeś. Ale nie znajdujesz, bo to, czego szukasz, nigdy nie było tam, na zewnątrz. Było w tobie, cały czas. To nie jest film o stracie. To film o iluzji, która każe ci wierzyć, że strata zabiera ci siebie. Carl Jung powiedział coś, co świat wciąż nie zrozumiał. Nie potrzebujesz nowego początku, potrzebujesz powrotu do siebie. Bo kiedy coś odchodzi, nie zabiera twojej istoty. Zabiera tylko to, co zakrywało twoją esencję. A ty w swojej desperacji myślisz, że musisz zbudować coś nowego. Ale dusza nie woła o budowanie. Dusza woła o powrót. Posłuchaj tej metafory. Wyobraź sobie dom, który spłonął, zgliszcza, popiół, żadnego fundamentu, tylko resztki. Stoisz obok i myślisz, straciliśmy wszystko. Ale ziemia pod tym domem nie spłonęła. Ziemia jest. I właśnie tam, gdzie był ogień, gleba staje się żyzna, bo popiół to nawóz, zniszczenie to warunek odnowienia. Jung nazwał to procesem nigredo, czarną fazą transformacji, w której wszystko, co sztuczne, musi się spalić, żeby odsłonić to, co prawdziwe. Świat widzi w tym chaos, psychologia widzi w tym narodziny. Pytanie nie brzmi, jak zacznę od nowa. Pytanie brzmi, co chce się przeze mnie jeszcze narodzić? I to nie jest pytanie dla umysłu, to pytanie dla duszy, bo umysł będzie szukał odpowiedzi na zewnątrz, będzie chciał nowego miasta, nowej pracy, nowego związku, ale dusza nie potrzebuje nowego życia. Dusza potrzebuje powrotu do tego, co było zawsze, ale zostało zagłuszone przez hałas świata. Nie jesteś karany, jesteś chroniony, oddychaj.
Bo to, co wygląda jak strata, jest w rzeczywistości ochroną. Chroni cię przed kontynuowaniem czegoś, co nie było dla ciebie. Chroni cię przed życiem, które nie było twoim życiem. Jung nazywał to synchronicznością duszy, kiedy coś w tobie kończy się dokładnie wtedy, kiedy musi się skończyć, żeby mogło się narodzić coś prawdziwszego. To nie jest kara, to jest nawigacja, ale dlaczego to boli? Bo nie utraciłeś tylko rzeczy, ludzi, planów, utraciłeś tożsamość, którą zbudowałeś wokół nich. I teraz stoisz nagi przed sobą samym, bez maski, bez roli, bez opowieści, którą powtarzałeś sobie przez lata. To nazywa się śmierć ego. I to jest najstraszniejszy moment na drodze powrotu do siebie, bo ego krzywczy. Jeśli to wszystko odpadnie, kim ja jestem? A dusza szepcze, w końcu możesz się tego dowiedzieć. Rozpoznaj to w sobie. Kiedy ostatni raz czułeś, że nie wiesz, kim jesteś? Kiedy ostatni raz stanąłeś w miejscu bez planu, bez celu, bez odpowiedzi? Ten moment, który świat nazywa kryzysem, Jung nazywał nocą duszy. To czas, kiedy stare ja umiera, a nowe ja jeszcze się nie narodziło. I w tej ciemności, jeśli przestaniesz uciekać, usłyszysz coś, czego nie słyszałeś od lat, swój własny głos. Nie jesteś karany, jesteś chroniony, oddychaj, bo ruina nie jest końcem, ruina jest przestrzenią. Teraz posłuchaj uważnie, bo teraz przychodzi najważniejsza część tej opowieści. Archetyp bohatera Renacido, bohatera odrodzonego, nie polega na tym, że znajdujesz nową drogę. Polega na tym, że odkrywasz nową świadomość starej drogi. Nie idziesz w nieznane, wracasz do tego, co znane, ale widzisz to po raz pierwszy naprawdę. Widzisz swoją drogę nie oczami świata, ale oczami duszy. I wtedy wszystko się zmienia. Praktyka symboliczna. Nie musisz robić nic wielkiego. Nie musisz podejmować decyzji. Nie musisz planować przyszłości. Musisz tylko jedno – zatrzymać się. Zamknij oczy w myślach i powiedz sobie jedno zdanie. Już nie muszę budować, mogę wrócić. Nie szukaj znaczenia tego zdania. Pozwól, żeby znaczenie znalazło ciebie, bo powrót do siebie nie jest aktem woli, jest aktem poddania. Jung powiedział coś, co brzmi jak paradoks. Najgłębsze rany prowadzą do najgłębszego uzdrowienia.
Bo rana nie jest tylko raną, rana jest otwarciem. I przez to otwarcie dusza może w końcu oddychać. Kiedy coś w twoim życiu pęka, przestrzeń, która powstaje, nie jest pustką. Jest miejscem, w którym życie, twoje prawdziwe życie, może się w końcu pojawić. Nie pytaj, dlaczego to się stało. Pytaj, co chce się przez to narodzić. Nie jesteś karany, jesteś chroniony. Oddychaj, bo nie uciekasz, przemieniasz się. Epifania. W pewnym momencie, może to jutro, może za miesiąc, może w środku nocy, poczujesz coś dziwnego. Poczujesz, że to, co straciłeś, nie zabrało cię ze sobą. Poczujesz, że wciąż tu jesteś, cały, obecny, żywy. I nagle zrozumiesz, strata nie była końcem, była powrotem, powrotem do esencji, do tego, co naprawdę ma znaczenie, do tego, kim jesteś, kiedy wszystko inne odpada. Jung nazywał to indywiduacją, procesem stawania się sobą, nie nowym sobą, prawdziwym sobą, tym, który był zawsze, pod warstwami oczekiwań, ról, masek. Kiedy wrócisz do siebie, świat nie zmieni się nagle, ale ty się zmienisz. Zobaczysz, że to, co wydawało się ruiną, było w rzeczywistości glebą, że to, co wydawało się końcem, było początkiem czegoś głębszego, że nie potrzebowałeś nowego życia, potrzebowałeś tylko wrócić do swojego. I to jest moment, w którym dusza oddycha. Nie z ulgi, że wszystko minęło, ale z wdzięczności, że wszystko miało sens. Bo strata nie przyszła, żeby cię zniszczyć, przyszła, żeby cię obudzić. Nie jesteś karany, jesteś chroniony, oddychaj. Bo powrót do siebie to nie uciekinięcie, to najodważniejsza podróż, jaką możesz odbyć. Zamknięcie. Teraz, kiedy dotarłeś do końca tego filmu, chcę, żebyś zrobił coś symbolicznego. Nie dla mnie, dla siebie. Napisz jedno zdanie, jedno, które ukończy myśl. Wracam do... Nie myśl. Pozwól, żeby słowa przyszły same. I zostaw to zdanie w komentarzu. Niech będzie świadectwem twojego powrotu. Albo napisz, skąd słuchasz tego filmu, miasto, kraj. I poczuj, że nie jesteś sam w tym procesie. Że gdzieś na świecie ktoś inny też wraca do siebie. Ta mapa świadomości, ona rośnie. I ty jesteś jej częścią. I jeśli znasz kogoś, kto dziś czuje, że stracił wszystko, podziel się tym filmem. Bo może właśnie ta osoba potrzebuje usłyszeć, nie potrzebujesz nowego początku, potrzebujesz tylko powrotu do siebie. I pamiętaj, nie jesteś karany, jesteś chroniony, oddychaj. Bo zgliszcza, na których stoisz, to nie koniec twojej historii, to gleba, na której odrodzenie już się zaczęło.
Koniec scenariusza.